Jestem Coyote Peterson i zaraz wkroczę w strefę poparzenia. Z Gympie Gympie. Tworzą mi się bąble na ramieniu. Rany, to wygląda paskudnie. Półwysep York jest uważany za jedną z ostatnich granic Australii. To raj na pustkowiu i choć uwielbiamy filmować jego wyjątkowe gatunki, dziś szukamy jego najbardziej niesławnej rośliny, znanej jako Gympie Gympie. Gatunek ten rzekomo wywołuje najboleśniejsze na świecie poparzenie przez roślinę. Dzisiaj spotykam się z moim dobrym przyjacielem Ryanem. Mówi, że na jego ziemi są Gympie Gympie i wie o tym, bo już kiedyś go to dotknęło. Moim celem będzie nie tylko znalezienie tej rośliny, ale przycięcie liścia i ostatecznie umieszczenie go na moim przedramieniu, aby ustalić, jak bolesne to będzie. Kevin jest naszym oficjalnym psem tropiącym Gympie Gympie. Ma nosa do niebezpieczeństw.
To tutaj!
Jesteśmy!
Właśnie tutaj.
Ho, ho, ho. Właśnie tam. Kevin, co sądzisz o liściach Gympie Gympie? Czy jest to coś, czym pies chciałby się kiedykolwiek bawić? Nie za bardzo. Więc, Ryan, już kiedyś zostałeś poparzony przez Gympie Gympie. Opowiedz nam trochę o swoich doświadczeniach.
Tak, musnąłem o nią palcami, gdy machałem maczetą, a ból towarzyszył mi przez około 3 miesiące.
Wow.
Tak.
Więc mogę dzisiaj doświadczyć poważnego bólu, biorąc pod uwagę to, co Gympie Gympie ze mną zrobi. Więc chcę wybrać liść o odpowiednim rozmiarze. Jak widać, niektóre z tych liści są ogromne, większe od ludzkiej głowy. Rozumiem więc, że jeśli miałbyś wypadek podczas oczyszczania leśnych ścieżek albo poślizgnąłbyś się i wpadł w jedną z tych roślin, to byłby dla ciebie koniec. Ja szukam liścia o takiej wielkości, żeby pasował na moje przedramię. Wygląda na to, że nie będę miał problemu z wyborem liścia, który mi odpowiada. Więc mam parę rzeczy, których zamierzam użyć. Będę nosić okulary przeciwsłoneczne i rękawice ochronne. Mam też ze sobą kilka plastikowych toreb. Myślę, że to nam wystarczy. Pójdziesz ze mną kawałek, czy będziesz filmował stąd?
Będę filmował stąd.
<laughs> To rozsądne, prawda?
Mam krótkie spodenki.
Tak, dobra, właściwie to założę bandanę też na twarz, żeby nic mi nie wleciało do nosa. Bandana, okulary, czapka i rękawiczki. Mam nadzieję, że to mnie ochroni. Nie chcę się poparzyć, póki nie nadejdzie właściwy moment. Okej. Jestem już pod drzewem. Znalazłem świetny liść tutaj.
Oto i on. Oto liść Gympie Gympie. Dobrze, wyjdźmy z tego buszu. Czas rozpocząć eksperyment. Ho, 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 ho. Próbka numer 1. Zabezpieczona. Muszę przyznać, że jest to bardzo niepozornie wyglądający liść. Na spodzie widać żyłki, które przez niego przebiegają. A to, czego nie widać gołym okiem, to te bardzo małe włoski parzące. Znacznie mniejsze niż włoski na liściu Dendrocnide excelsa. Mamy poszarpaną krawędź na zewnątrz liścia, a jeśli przytrzymamy go w ten sposób, ma prawie kształt serca. Ale z tego liścia nie wypływa miłość, tylko ból. Przeczytałem wiele opowieści o Gympie Gympie, przygotowując się do tego odcinka. Szczerze mówiąc, myślę, że to najbardziej legendarna roślina na Ziemi. Istnieją opowieści sięgające aż połowy XIX wieku o wczesnych odkrywcach, którzy natknęli się na tę roślinę, a ból był tak silny, że chcieli odciąć część ciała dotkniętą przez te włoski parzące. Czytałem nawet o kilku przypadkach, w których konie wpadły w pokrzywy i zwierzęta umierały w ciągu kilku godzin. A teraz chciałbym wam pokazać z bliska to, co nazywamy trichomami. To właśnie tam kryje się neurotoksyczny jad. Jeśli naprawdę się temu przyjrzeć, te trichomy są jak małe igły podskórne, prawie jak zęby węża. A w chwili, gdy dotkną mojej skóry i końcówka się odłamie, jad zacznie powoli przedostawać się do mojego organizmu. Teraz dla kontekstu i bezpieczeństwa mamy przy sobie pełną apteczkę pierwszej pomocy. Mamy również strzykawkę z epinefryną. Było wiele przypadków poparzeń ludzi przez tę roślinę, u których wystąpiły zawały serca. Dlatego chcemy być wyjątkowo ostrożni. Nie sądzę, żeby było mi aż tak źle, ale nigdy nic nie wiadomo. Z pewnością w Australii to biologiczna mina numer 101, a ludność tubylcza ma sposób na usunięcie tych włosków, jeśli spotka cię najgorszy scenariusz. Pokażę wam, jak to zrobić, ale najpierw musimy wmasować pokrzywę w moją skórę. Uff, czuję, że naprawdę chcę to przeciągnąć. Powiedziano mi, że będzie to jedno z najboleśniejszych przeżyć, jakich kiedykolwiek doświadczyłem. Bulerent, osa egzekutorka, szerszeń azjatycki, ręka w pudełku pełnym wściekłych os. Jeśli to przewyższy pudełko os, to będzie najgorszy, najboleśniejszy dzień mojego życia. Niesamowitym jest, że może to pochodzić z liścia. Myślimy, że to zwierzęta na naszej planecie są tymi, które będą najbardziej niebezpiecznymi biologicznymi minami. Nigdy nie pomyślałbyś, że to roślina.
Tak więc, aby wywołać efekt pieczenia, wszystko co trzeba zrobić, to po prostu przesunąć liść po mojej skórze. Pomyśl o tym, jeśli jesteś na dzikim terenie i zahaczysz o jedną z tych roślin, poczujesz to, więc nie muszę przesadzać. Przesadą byłoby uderzanie nim po twarzy i pocieranie całego ciała. Mogę powiedzieć tyle, jeśli to będzie mnie boleć przez kilka godzin, a może nawet tygodni, to myślę, że zrobię po prostu próbę z Gympie Gympie. A z tego, co słyszałem, będzie to szalona jazda. Zdejmę to ze stołu, ściągnę rękawiczkę. Moje biedne przedramię. Podczas tej podróży do Australii spotkało mnie wiele trudnych chwil. Możecie zauważyć czerwoną kropkę na środku przedramienia. To ślad po użądleniu Bulldog Ant. Więc po prostu dołożymy trochę jadu do tego bólu, którego już doświadczam. Okej, lecimy. Jestem Coyote Peterson i zaraz wkroczę w strefę poparzenia z Gympie Gympie. 1, 2, 3. Okej, o rany! O, jest bardzo źle i bardzo szybko. O mój Boże, bardzo szybko. <laughs> O, wow, więc... O kurczę, więc właśnie... O rany, wow, jest bardzo, bardzo źle. Zwinąłem liść w ten sposób, bo na początku pomyślałem, że przecież nic nie czuję. Trichomy potrzebują tylko chwili, żeby wbić się w skórę. To tak, jakbyś podkręcił głośność w samochodowym radiu do stówy. Zaczęło się na poziomie 10 i właśnie zmierza ku setce. O rany. <laughs> Tak, to jest gorsze niż Dendrocnide excelsa, na pewno. Nie zamierzam jednak porównywać tego do trzymania ręki w pudełku z osami. Jeszcze nie. Jeszcze tam nie dotarliśmy, ale zdecydowanie czuję, że proces ten nabiera tempa. O kurczę, no dobrze, widać, gdzie zaczyna się pojawiać zaczerwienienie. <laughs> Naprawdę chciałbym wstać i się poruszać, bo pot już zalewa mi oczy. Muszę zdjąć tę rękawiczkę. Okej, pozwólcie mi się uspokoić. O kurczę, więc to jak bycie poparzonym i bycie porażonym prądem w tym samym momencie. Dokładnie takie uczucie. Tylko raz zostałem porażony prądem. To było, kiedy niechcący włożyłem palec między dwa bolce gniazdka elektrycznego. To naprawdę wstrząsa ciałem. Ale jeśli miałbym porównać to do użądlenia owada, powiedziałbym, że w tym momencie zdecydowanie jesteśmy na poziomie bullet ant i nadal rośnie. Kiedy pomyślę o tym, jak się nasila i pogarsza, jestem dopiero około 1,5 minuty od rozpoczęcia.
A jeśli przez następne 20-30 minut będzie się tylko pogarszać, to naprawdę boję się, dokąd to doprowadzi. Chyba przesadziłem. Może powinienem po prostu dotknąć tym ramienia i nie trzeć tym. O rany, to był chyba zły pomysł. O mój Boże. Pojawiają się bąble na moim ramieniu. Widać je w kamerze? O tutaj? Wszędzie tutaj. Spójrzcie. Tu, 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 tu. Chyba po prostu je policzę, ponieważ to są trichomy, które przeniknęły przez powierzchnię skóry. Widzę 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Pewnie koło 50. Naprawdę parzy, panie i panowie! I robi się naprawdę źle. Uff. Tak, o mój Boże. O kurczę. O rany, widać to w kamerze, Mario?
Gdy trzymasz w ten sposób, to tak.
Stary, to jest niedorzeczne. O Boże, nie wymiotuj. Nie wymiotuj, robi mi się trochę niedobrze. Już po kilku minutach odczuwania bólu jestem w stanie zrozumieć, dlaczego niektórzy nazywają ją rośliną samobójczą. Wyobrażam sobie to na mojej twarzy, szyi, ustach. Gdybyś wpadł twarzą w jedną z tych roślin i wszędzie odczuwałbyś takie cierpienie. Wszędzie? To byłoby naprawdę złe. To jedna z tych gier. Ta głupia gra, w której wygrywa się głupie nagrody. W komentarzach piszecie, Kojocie, w co ty się pakujesz? No, wiedziałem, w co się pakuję, ale musiałem dokładnie określić, jak źle będzie. Bez wątpienia, to jest o wiele gorsze niż Dendrocnide excelsa. Ale piecze! Ła! Moja dłoń jest w piecu, stary. To jest jak poważny, palący ogień. Kurczę, coś tutaj jest nie tak. Rzeczywiście mogę to poczuć. Mam wrażenie, jakby to wpełzało mi pod skórę. Podobnie jak u meduzy, parzydełka meduzy, gdy przebijają się przez górną warstwę naskórka i zaczynają tam działać, wnikają głębiej. A włoski te powoli uwalniają małe dawki neurotoksycznego jadu. I za każdym razem, gdy się uruchamiają, prawie jak mina lądowa, czuję ten zryw palącej elektryczności przechodzący w górę i w dół mojego ramienia. Masz dobre ujęcie?
Tak, mamy dobry kąt.
Bardzo dobrze.
Nie ruszaj się. Zaraz będzie padał deszcz.
Będzie padać?
Tak.
Spróbujemy nakręcić tę scenę, zanim nadejdzie burza. Ważne jest, aby zauważyć, że będziemy musieli kontrolować tempo tego przez następne 20-30 minut. Tak więc nadchodzi deszcz. Kolejna część, następna część sceny może być nakręcona pod zadaszeniem. Ale dobrą wiadomością jest to, że trichomy i jad już działają. I spróbuję użyć lokalnego środka na usunięcie tych włosków. Ale pozwolę jadowi się rozwinąć, żeby poczuć pełny efekt, zanim to zrobię. Dobra, wstaję, muszę się przejść. A, kurczę.
No, miał rację mówiąc, graj w głupie gry, wygrywaj głupie nagrody. Chciał wyruszyć w tę podróż, a my jesteśmy tu, żeby ją uwiecznić. A, zaczyna padać! <laughs> Nie ma to jak filmowanie! Odcinka z pokrzywą w środku nadchodzącej burzy. O, moje lekarstwo! O, woda zdecydowanie to pogarsza! Rany. Stary, to wygląda paskudnie. Cała moja lewa strona jest tak niewygodnie. Aż po ramię, bark, klatkę piersiową i węzły chłonne. To jest twarz człowieka, który jest uosobieniem prawdziwego żalu. W tej chwili boli mnie cała ręka. I nie chodzi tylko o rękę, ale o węzły chłonne pod pachą i w pachwinie. To niekomfortowe. To jest sygnał układu limfatycznego mojego ciała, że mamy w organizmie intruzów i musimy się ich pozbyć. Więc istnieje lekarstwo, którego rdzenni mieszkańcy aborygeni używają do usuwania włosków z ciała dowolnej rośliny parzącej w Australii. Wypróbuję ten sposób. Szukam teraz czegokolwiek, co mogłoby przynieść mi ulgę. Minęło 30 minut, jestem psychicznie porażony, moje węzły chłonne krzyczą z bólu, moje ramię płonie, można by równie dobrze spalić je w piecu. Więc po prostu spróbujmy tego. Jeśli jesteś na łonie natury i przypadkiem natkniesz się na Gympie Gympie lub na Dendrocnide excelsa, wszystko, czego potrzebujesz, to mały pojemnik. Możesz wykorzystać butelkę z wodą, cokolwiek i odrobinę ziemi. Potrzebujesz trochę ziemi, którą trzeba zamienić w gęste błoto, które można nałożyć na skórę. Powinno to mieć konsystencję przypominającą gęsty koktajl mleczny. Teraz, gdy ziemia zaczyna wysychać, gdy błoto wysycha, będzie wciągać wilgoć i przylegać do włosków, a wtedy powinieneś być w stanie je zdjąć lub zetrzeć. I mam nadzieję zabrać ze sobą większość z nich. Więc jeśli jesteś w dziczy, szukaj czegoś z płaską, prostą krawędzią. Znalazłem tę muszlę wcześniej. Ona sprawdzi się doskonale przy skrobaniu błota pod kątem. Nie chcesz się zagłębiać, tylko iść pod kątem do błota i skóry. I mam nadzieję, że to pomoże wypchnąć trochę włosków. No to zaczynamy. Spójrzcie. Rozkrusza się.
Nadal jest bardzo, bardzo wrażliwe. O, mam jednak wrażenie, że to może pomóc pozbyć się niektórych z tych włosków. O, jak strasznie boli mnie ramię. W tym momencie całe ramię jest już prawie zdrętwiałe. A gdy błoto wyschło, mogłem naprawdę poczuć, że skóra się napina, co jak na ironię przyniosło odrobinę ulgi. A co najlepsze w błocie to to, że wysysa trochę tej toksyny z górnej warstwy skóry. Okej. We wszystkim, co czytałem, była wzmianka o tym, że woda natychmiast zamienia to w piekący ból. Dzieje się tak, ponieważ zakończenia nerwowe, które są dotknięte przez neurotoksynę, nadal krzyczą i ciepło lub zimno jedynie zwiększa tę intensywność. Ale zrobię to, zaczynajmy. Tak, o wow, Jezu, ajajajaj. Okej, pozbędę się tego, pozbędę się. Tak. <laughs> Ta woda pali jak szalona. Okej, skoro to aż tak boli, to na pewno pozostały tam włoski. Dobra, spływaj wodo. Woo! Rany! Bezpośredni kontakt z wodą powoduje piekący ból. Ale teraz, kiedy pozbyłem się tej wody, poczułem pewną ulgę. Więc teraz jako drugą opcję, kiedy uda ci się wydostać z dziczy i będzie można jak najszybciej dostać się do sklepu po coś takiego jak plastry z woskiem, będzie to najlepszym lekarstwem na poparzenie. Czy to Dendrocnide excelsa, czy to Gympie Gympie. Wiem, bo używałem pasków wosku na Dendrocnide excelsa. Mam ze sobą trochę plastrów z woskiem, których ostatecznie spróbuję użyć, jeśli ból tutaj nie zacznie ustępować. Jezu! O, to takie bolesne! Niesamowite, ile z nich nadal mam na skórze. Potrafię odróżnić włoski od moich włosów, bo moje włosy są ciemne, a trichomy przezroczyste, a pod obiektywem makro wyglądają jak malutkie zęby węża, które wstrzykują dużo neurotoksycznego jadu. Minęło już około 24 godzin, odkąd poparzyłem się Gympie Gympie. Można śmiało powiedzieć, wczoraj w nocy miałem drugie najgorsze doświadczenie ze snem w moim życiu. Oprócz włożenia ręki do pudełka pełnego os, Gympie Gympie również sprawiła mi poważny ból. Dzisiaj czuję się całkiem nieźle. Użyłem kolejnego plastra. Nadal czuję impulsy elektryczne przebiegające w górę i w dół mojego przedramienia. Myślę, że mogę oficjalnie sklasyfikować Gympie Gympie jako najboleśniejsze poparzenie rośliny na świecie. Czy istnieje jakaś roślina, która to przebije? Będziemy musieli poczekać i się dowiemy. Jestem Coyote Peterson, bądź odważny Pozostań dziki. Do zobaczenia podczas kolejnej przygody. Minęły już prawie 4 miesiące od mojej szalonej wyprawy z niesławną australijską rośliną. A jeśli chodzi o skutki długoterminowe, wszystkie ostrzeżenia są uzasadnione. Moje przedramię odczuwa nagłe, nieuzasadnione napady swędzenia, a jeśli przyłożę coś zimnego z lodówki do skóry w miejscu poparzenia, czuję się, jakby mnie uderzały lodowe błyskawice. Było zabawnie. Ale dlatego robię to, co robię, abyśmy wszyscy mogli zobaczyć, jak potężna jest natura i dlaczego chcesz zrobić wszystko,